Przeskakując ten film, dajesz siłę diabłu, zostań do końca i otrzymaj siłę, by walczyć ze złem, ponieważ Bóg dał ci moc, by pokonać wszelką ciemność, która stara się cię zniszczyć. Wiem, że wiele razy trudności życia wydają się cię przytłaczać, ale masz Boga, który walczy za ciebie, który cię wzmacnia w chwilach słabości i nigdy cię nie opuści. Słowo Boże mówi w pierwszego liście Jana cztery i cztery: Dzieci, wy jesteście z Boga i już ich pokonaliście, bo ten, który jest w was, jest większy niż ten, który jest na świecie. Moc, która w tobie mieszka, Duch Święty, jest silniejsza niż jakakolwiek siła zła. Teraz bądź mocny, nie pozwól, by smutek czy strach cię pochłonęły. Walcz z siłą, którą dał ci Bóg, bo zwycięstwo jest twoje, a zło nie ma nad tobą władzy. Teraz zasubskrybuj kanał, polub ten film i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje siły, by walczyć ze złem. Zostaw komentarz z amen, aby potwierdzić swoją wiarę i umożliwić dotarcie do większej liczby osób z mocą Boga.